Witaj, Karol Kubiak z tej strony, Białe Orły. Czy masz problem ze słowem nie? Czy zmagasz się w sobie ze strachem przed odrzuceniem? Jeśli tak, pozostań tutaj. Za chwilę dam Ci kilka cennych wskazówek, jak poradzić sobie z tym problemem. Ok, jeśli jesteś tak jak ja, osobą, która bardzo ceni sobie opinie innych i zdanie innych osób, to na pewno masz problemy ze słowem nie. Ja, kiedy pokazywałem prezentację moim znajomym, to często uważałem, że to jest idealna osoba do mojego zespołu. Jest to idealna osoba, ponieważ ta osoba na pewno odniesie duży sukces, będę mógł z nią pracować. Jest zmotywowana, jest ambitna, jest towarzyska, ma dużą listę kontaktów i na pewno razem będziemy mogli stworzyć bardzo duży, bardzo solidny biznes. Często osoby te mówiły mi nie i brałem to osobiście, brałem to do siebie, brałem to bardzo emocjonalnie, przez co mój poziom energii spadał w dół, byłem zdemotywowany, byłem czasami nawet o krok od tego, żeby zrezygnować z mojego biznesu w marketingu sieciowym, ponieważ twierdziłem, że to nie działa, że może coś ze mną jest nie tak, a <laughs> to wcale na tym się nie opiera. Kiedy przeczytałem książkę Go for No, czyli Zmierzaj po nie, wszystko na tym poziomie zaczęło się odmieniać. Dlatego, że zrozumiałem, że jeśli zmierzamy po tak, to musimy przejść po drodze przez wiele nie. Im więcej nie przejdziemy, im więcej nie otrzymamy, tym mniejsze będzie nasze zaangażowanie emocjonalne. I tutaj jest ten klucz. My nie możemy być zaangażowani emocjonalnie w słowo nie. Nasza oferta nie jest dla każdego i musimy to zrozumieć, że nie każda osoba na świecie będzie tak jak my bardzo zafascynowana tym produktem czy tą opcją biznesową. Dlatego musimy przygotować się na to, że będzie to nie. Kiedy kelnerka podchodzi po obiedzie do klientów i proponuje im deser, a te osoby mówią nie, czy kelnerka wtedy oburza się i mówi, ten deser nie działa? <laughs> Oczywiście, że nie. To jest po prostu normalne. Zadajesz pytanie, osoba mówi tak lub nie i tyle. My jesteśmy od tego, żeby kolekcjonować decyzje. Albo tak, albo nie. Nie, dziękuję, super, lecimy dalej. Zajmujemy się kolejną osobą. Idziemy cały czas, zmierzamy po to, żeby zdobyć tak. Na przestrzeni kilku lat myślicie, że pamiętam osoby, które powiedziały mi nie? Oczywiście, że nie. Pamiętam osoby, które powiedziały mi tak, z którymi zacząłem pracować, z którymi zacząłem kreować wspomnienia, zaczęliśmy razem się rozwijać, zaczęliśmy razem budować biznes i na tym opieram swoje fundamenty i zmierzam dalej. Tak samo wy, moi drodzy, musicie całkowicie wyłączyć emocje z tego słowa nie, z tego odrzucenia, ponieważ te osoby nie mówią nie wam, te osoby mówią nie waszej firmie, mówią nie dla tych produktów, czy też mówią nie dla tego modelu biznesowego i trzeba to doskonale zrozumieć. Świetną analogią tego całego procesu jest Wyobraźcie sobie, że jesteście ankieterami. Jesteście ankieterami, którzy mają za zadanie zebrać opinię ludzi po wyjściu z kina, czy im się film podobał, czy nie. Producenci was zatrudniają, dostajecie ankietę i jedyne, co musicie zrobić, to zapytać osoby, które wychodzą po seansie, czy film im się podobał, czy nie. Tak samo właśnie działa to w naszym biznesie. Wychodzimy i mówimy: super, obejrzałeś film, świetnie. Podobał ci się, czy nie? Nie podobał mi się. Jeśli się nie podobał, czy ankieter wraca do producentów filmu i mówi, że coś z nim jest nie tak, <laughs> czy coś jest nie tak z ankietą? Oczywiście, że nie. To jest po prostu proste pytanie. Czy to jest tak, czy to jest nie? Jeśli nie, dziękuję za twój czas, lecę dalej. Jeśli tak, super, siadamy i zaczynamy planować nasze wspólne działania na przyszłość. I na tym to właśnie, moi drodzy, się opiera. Kolejna wskazówka odnośnie nie, którą możecie sobie w bardzo prosty sposób przekalkulować. Zastanówcie się, ile osób dochodzi na szczyt i jakie są średnie zarobki na najwyższym rankingu w waszej firmie MLM. Teraz na pewno są statystyki, które wasza firma podaje, ile trzeba prezentacji zrobić i ile procent osób po prezentacjach przyłącza się czy korzysta z oferty waszej firmy. Więc policzcie sobie, jeśli średnie zarobki na najwyższym poziomie są na tym, powiedzmy, poziomie zarobków, to ile osób musi zobaczyć prezentację, aby do tego poziomu dojść? Jak duża musi być wasza grupa, żeby do tego poziomu dojść? Obliczacie sobie procenty i wtedy dzielicie dochody przez liczbę osób, które powiedzą wam nie po tej drodze na sam szczyt. I wtedy okaże się, że każde nie jest warte jakąś sumę pieniędzy. W moim przypadku, w mojej firmie jest to kwota około $80, więc za każdym razem, jeśli ktoś mi mówi nie, ja dziękuję tej osobie i mówię dziękuję, właśnie dzięki tobie zarobiłem $80. Wtedy te osoby są zdezorientowane i mówią, ale o co chodzi? Ja ci powiedziałem nie, a ty się uśmiechasz do mnie, dziękujesz mi, bo zarobiłeś jakieś pieniądze, ja nie wiem w ogóle, o co chodzi. I wtedy możemy właśnie wytłumaczyć tym osobom, na czym cały ten proces polega. I to też jest świetne wprowadzenie dla tych ludzi, ponieważ oni mogą się zacząć zastanawiać, czy faktycznie nie jest warto spróbować, ponieważ przez ten proces przechodzenia przez te nie znajdujemy w końcu tak i dochodzimy tam, gdzie chcemy dojść. Mam nadzieję, że te wskazówki były dla Was cenne, że będziecie już mieli mniej problemów z tym słowem nie, z tym strachem przed odrzuceniem. Pamiętajcie, nie poddawajcie się. Po drodze do sukcesu jest wiele dołków, to jest roller coaster, to jest raz u góry, raz na dole i trzeba być tego świadomym, że jeśli chcemy zajść na sam szczyt, to nie możemy narzekać, że mamy pod górkę. Jeśli te wskazówki były dla Was cenne, zostawcie komentarz poniżej, polajkujcie nasz profil na Facebooku, podzielcie się tymi informacjami z Waszymi zespołami i do zobaczenia w następnym odcinku. Lecimy wysoko!